Chciałem nagrać taki krótki filmik na temat samolotu, który się nazywa F X siedemset siedem. <clears throat> Krótki taki tutorial, ja już go złożyłem w tej chwili. Już jest złożony, a jest przerobiony ogólnie, bo dostałem go w postaci e, tylko czystej pianki, ale chciałem pokazać, jak to zrobiłem, jak mi się udało to wszystko zrobić. E, zaczniemy od ogona. E, może tak z tej strony pokażę najpierw e, z drugiej strony serwa. E, te plastry tutaj, one są tylko po to, żeby <clears throat> dodatkowo wzmocnić e, lotkę tylnią. E, ta lotka tutaj ster nie działa, ona w ogóle nie jest podłączona. Odwracamy już tutaj na drugą stronę i pokażę, jak to wygląda z drugiej strony. To jest tak. E, ogólnie <clears throat> mechanizmy są na, e, na zawiasach kulkowych takich, jak w helikopterze, jak w helikopterach się to stosuje. <clears throat> Takie coś zastosowałem z uwagi na to, że e, nie byłem w stanie wysterować serwa tak dokładnie, nie miałem takiego drutu, który mógłby to połączyć wszystko tak ładnie. Tu musiałem dlatego też tak podgiąć, żeby to móc tak sobie fajnie wysterować. I tutaj na serwie też, jak widać, jest kuleczka. Mało tego, żeby przy ogonie, żeby mi się ta, cały ten ster nie, nie latał gdzieś tam na boki, wcisnąłem go w rurkę taką cieniutką. Tutaj może będzie widać. I przykleiłem po prostu tą rurkę do, do całego tutaj ogona. Dobra, co jeszcze ciekawego? Druga kwestia. Co zrobiliśmy na dole? Zrobiłem na dole. <laughs> Nie, może spójrzmy, spójrzmy jeszcze na przód, tak jak, jak to wygląda teraz z przodu. <clears throat> Tak to wygląda.
Bardzo ładnie udało mi się osadzić silnik. Silnik nie jest duży. Silnik nie jest duży. Silnik jest w zasadzie zaczerpnięty od drona, ale jest bardzo fajny, wydajny. On ma chyba dziewięćset dwadzieścia. Tak mi się, tak mi się coś kojarzy. Co chciałem pokazać? Ten samolot jest bardzo fajny. Jeszcze tak inaczej zrobię. On jest bardzo fajny do przerobienia. Jest dosyć niedrogi, bo on, ja w momencie, jak go zamówiłem, to zapłaciłem za niego jakieś dwieście sześćdziesiąt złotych chyba. No plus wysyłka, to mnie wyszło jakieś tam dwieście siedemdziesiąt złotych z wysyłką. Ale jest bardzo fajny, bo jest bardzo taki e, układny i bardzo fajnie można go sobie e, powiedzmy na swój sposób przerobić. Tak jak kto chce, tak może go sobie przerobić. On ma e, bardzo, to jest bardzo fajny model, bo e, zauważcie, e, lotki są dosyć e, szerokie. Dają fajny, duży wachlarz. Już miałem taki samolot. Ten samolocik daje naprawdę duży, na takich lotkach duży wachlarz możliwości. A samo to, że tutaj mamy na dupie, też jeszcze na, z tyłu mamy takie fajne loteczki. Ja je troszkę wzmocniłem w razie B W, żeby nie wypadły. <coughs> Ale są bardzo fajne, stabilne i bardzo szybko wprowadzają samolot w góra-dół. Co tutaj zastosowaliśmy? To już tutaj pokażę. <clears throat> Pierwsze primo tutaj, no mamy takie składne śmigiełko, nie? I to jest, żeby nie reklamować, nie będę reklamował, tylko tak jak złapiecie, to, to złapiecie. Jak nie złapiecie, to nie złapiecie. Będzie trudno. Będzie bez.
O, ładnie widać. No i tak, rozpiętość skrzydeł jest yy, z linijką mierząc, sutnerką mierząc, no to mamy raptem, <clears throat> nie oszukując, od do, no tu muszę przyciągnąć trochę. <clears throat> Już wracamy. Od do. I mamy od do, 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 do mamy, proszę bardzo, sto, sto dwadzieścia centymetrów. No tak. Producent tak podawał. Dobrze, przejdźmy do meritum. <clears throat> Co jest w środku? Otóż tak. Tutaj w tym samolocie jest, to jest fajne, że y, można odkręcać. Y, tutaj mamy dwie śrubki. I tu mamy jedną śrubkę i te, dwie, te trzy śrubki można odkręcić i zdjąć całe skrzydło. Ale to się wiąże z odłączeniem skrzydła od serwa. A tu już zaczynają się schody. Bo w tym momencie tu trzeba inżynieryjnie podejść do tego, jak to wszystko rozmieścić. Ja to rozmieściłem w ten sposób. Proszę bardzo, pokazuję już to tak, jak to wygląda. I tak. <clears throat> Tu mamy cały odbiornik. Kurczę, troszkę słabo widać. Może tak, o, będzie lepiej widać. Tu jest odbiornik. Eee, A przy odbiorniku, tutaj zaraz, o tutaj, tu mamy, kurczę, muszę to jakoś tak oświetlić bardziej.
O, może tak. Y, tu mamy wciśnięty odbiornik. Tu z kolei jest y, regulator napięcia do silnika. A tutaj mamy ciekawostkę. Tu mamy ciekawostkę, bo tu mamy, proszę Państwa, zastosowany żyroskop. No podejrzewam, że nawet fachowiec by się nie szczaił, z czego to jest żyroskop. Bo ten żyroskop jest z helikoptera, z Alaina czterysta pięćdziesiąt. No, ktoś wie, to wie. Jak ktoś nie wie, to nie wie. Kolejną kwestią, problemem było wyważenie tego samolotu, żeby znaleźć środek ciężkości. Środkiem ciężkości tutaj okazało się to, że jak, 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 go, jak go kupiłem, to on miał tutaj w środku na dziobie miał dwie kulki. Dwie stalowe kulki. I puściłem go tak sobie na równi i leciał w miarę równo. I wtedy znalazłem środek ciężkości. I ten środek ciężkości zaznaczyłem kropeczką sobie taką tutaj, jak tutaj widać. O. Z jednej i z drugiej strony to samo. I jeżeli go tak chwycę tutaj, o, i on jest z baterią, to on musi mieć stać w takiej pozycji, jak teraz stoi. Ani ogonem w dół, ani przodem w, w dół. Po prostu musi stać po prostu. <laughs> Po prostu, po prostu. Druga kwestia. Umieszczenie w tym pierdolniku baterii. To też był bez wątpienia problem. Bo na początku myślałem, żeby zainstalować baterię tutaj pod kopułą, ale tutaj by mi się bateria troszkę nie bardzo, nie bardzo by mi się komponowała z wagą, z masą ogona.
Ale tutaj, nie wiem, ogólnie może tego nie, nie będzie widać, ale są, są pewne formy takie, które były już wytłoczone. Na przykład tutaj jest jakaś forma, tu jest forma na stopkę z kółkami. Tu była forma na ten taki podbijak, który nie niszczy dzioba. A tutaj była forma na baterię. I tą formę właśnie wycięłem. Wyciąłem tą formę na baterię. I ta forma wygląda tak. Bateria to jest bateria tysiąc trzysta miliamperogodzin, jedenaście woltów. Zwykła taka, no może zwykła dwunastka. No i troszkę, troszkę musiałem się tutaj na, na, na delikatnić, żeby nie uszkodzić z, za dużo. No i wycięłem to, co wycięłem. Tu akurat wyciąłem, e, tu jest obszar na baterię, a tu jest obszar, ten taki kwadracik na kabelki. I to się wszystko tak fajnie mieści, że baterię można jeszcze y, delikatnie y, przesuwać. Pół centymetra do przodu, pół centymetra do tyłu. Dodatkowo, patrzcie, jak to wygląda, kurde, jak to z przodu wygląda ślicznie. Bzium, bzium, bzium. Zamontowałem kamerę jeszcze tutaj. Kamera jest zapożyczona od drona. Z własnym zasilaniem. Jest bardzo leciutka, tam waży chyba dziewięć gram. Zaledwie. Musiałem ją trochę przerobić, ale no, poprzerabiałem ją i jak widać jest jak jest, ale myślę, że będzie śledzić trasę. No zobaczymy, zobaczymy. Na razie czekam na yy, czekam na mojego kamerzystę, na moją kamerzystkę, bo bez niej nie mogę się ruszyć w tej dziedzinie. No naprawdę mam tylko dwie ręce niestety, a to jest zbyt wspaniały sprzęt, żeby, żeby działać samodzielnie. Już podobnym, podobnym mieliśmy wcześniej.
Też był dosyć, dosyć duży. No i jedyne co, to tylko nie dałem mu wspornika na skrzydła. To skrzydła to mu się łamały w ogóle w taki łuk, jak wchodziłem do góry. Jak go podciągałem, to <clears throat> przewrót robiłem, to <clears throat> na, na, pętli, <clears throat> na pętli to skrzydła, <clears throat> skrzydła łamały się w łuk. <clears throat> Ale cóż. Albo będzie fajnie, albo nie. <laughs> Się zobaczy. Musi być. Dziękuję za obejrzenie i do, do usłyszenia. Z Bogiem wszystkim.